Witajcie! Lego Ninjago mamy. Dragons Rising. Tu mamy Jaya, takiego mrocznego Jaya, berło błyskawic oraz karta limitowana. Turniejowy Zane, edycja limitowana. Ląduje już w mojej kolekcji, więc muszę złożyć. Widziałam już wiele razy. A tu mamy łotrzycę miesiąca. Beatrix? Siostra Zeatrix? Nie. Myślisz, że czy samo Beatrix to samo zła słyszałam. O jej siostrze Beatrix płynie w niej błękitna krew. W dodatku włada zaskakującą mocą, żeby już narobiła tyle kłopotów podczas turnieju źródło używając szansą, czy nadal ma zamiar siać poruszenie. Co tu jeszcze jest? Mamy wielki kłopot. Jedyna nadzieja w Zeatrix i Beatrix może. Dobra, to była siostrą bliźniaczką. Co tu mamy? Jestem pełen energii. Czemu wydają się tak znajomi? Dobra, przyjdźmy teraz, żeby to złożyć, tego mrocznego Jaya. Dopiero spotkamy się po krótkiej przerwie. Twarz Jaya jest taki, a ta twarz Jaya jest taka mroczna. Jeszcze tylko nie złożyłam dodatek. Zaraz zrobię. Mroczny Jay jest gotowy. Tu ma taką błyskawicę. Idealnie nawet pasuje do tego czarnego koloru. Tego jak Aku. Dobra. On niech sobie popatrzy, ale to jest mój żart, sobowtór. Lecimy dalej. Ostateczny chaos. Nikt mnie nie zatrzyma. Za dużo ich. To nasza jedyna szansa. Zdrajca. Z drogi. Jaka mocarna energia. Udało się. A ta to nie jest Arin, to jest Robi. A ja nie wiedziałam, że to jest Arin, ale ten ma na imię Robi. A to jest Wildwy. A, ona tak robi. A czemu oni nawet się nie całują? Kurczę, dlaczego? Ech, dobra. To Lego City już pokazałam, wydanie specjalne. A nie, nie, to mi nie dotyczy, tylko inne na łamach pisma w Lego City pokazuję. Co tutaj mamy? To są nasi przeciwnicy. Nikt się nie stanie na drodze. Dobra, lecę dalej. Komiks. Dalej tu widzimy, że śmieszy mnie według mnie chyba coś. A, Lord Raz tu jest. Tu jakiś mamy Ninjago. Drix. To jest Drix. Nie znałam tego. Nia, to jest Nia, ta ślicznotka. Brat Kaja. A Kaj jest siostrą Nia. Dobra. Zatrix, Bellatrix, nie rozumiem. Labirynty. Ten?
Kto to za czerwony gagatek? Tu jest gra. Nie udało mi się postępować w konkursie. Miałam wysłać Smoczą Noc, ale nie zdążyłam i straciłam marnującą czas. A Wóz dla Łotra kiedyś rysowałam, ale nie zdążyłam wysłać, więc rysunek zostawiłam je na pamiątkę. Tutaj rysowali, jakie twórcy widzimy. Mateusz dwie? <laughs> Nie wierzę. Franciszek z Poznania, Grzegorz z Dzierżoniowa, Mateusz z Kalisza, Mateusz z Tarnowa Podgórnego, Tymoteusz ze Szczecina i Tymon z Leżyska. Tymon czy Tymoteusz? Jak Tymon Pumba mi brzmi. A tu jest wóz dla Łotra. Łotrowski superpojazd musi być szybki, zwinny i niezwykle wytrzymały. Właśnie taki jak na waszych rysunkach dla ninja. Nie to nie lada wyzwanie, czy sobie poradzą. Dziękujemy za wszystkie prace przesłane na konkurs wydania pierwszego 2025. A tu były Mocza moc. Smoki to jedne z najpotężniejszych stworzeń w świecie Lego Ninjago i przyjaciele dzielnych ninja. Narysuj swojego wymarzonego smoka i niezwykłe moce do wygrania wspaniałe nagrody. Mek żywiołu ziemi Kole, mek żywiołu ognia Kaja, smoczątko Ryu oraz Firesborn. Co? Stare zestawy jeszcze istnieją? Lego Ninjago? Nie wierzę. No ale niestety nie zdążyłam. Tu jest Lego Technic, kombajn zbożowy, ale to już mam. Jeszcze nie mam tej gazetki, jeszcze nie dostałam tego ducha Moro. O, to jest właśnie moje marzenie. O, tu wisi ten mój plakat, właśnie, ten Moro. Ale mam jeszcze inne powieszone plakaty z tych gazet. Tu. Te już pokazałam Pasli Melodii w poprzednim odcinku. Teraz Moro. I co, kto się mnie boi? No dobra. Tajemniczy duch Moro, potężne duchowe ostrze. Straszna zabawka będzie. No to czekam. Jak nie uda się zdobyć, to trzeba premium to zamówić przez internet. Na kulturowy.pl czy empik.pl. Nowa seria to już znam. Dobra. Do zobaczenia i udanej majówki.